Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym powiedzieć kilka słów na temat przewodnika po społecznej odpowiedzialności ISO 26000. Jest on o tyle specyficznym i wyjątkowym przewodnikiem czy normą, ponieważ prace nad tym przewodnikiem trwały przez około 6 lat i liczba osób, które uczestniczyły i powiedzmy były zaangażowane w sam proces powstawania tego przewodnika, sięgały nawet prawie około 500 osób. I nawet samo grono osób zaangażowanych w sam proces powstawania było ogromne. Byli w nim przedstawiciele jednostek biznesu, jednostek organizacji pozarządowych, sami przedstawiciele rządu, a także osoby, biznesmeni, którzy znają się po prostu na danym temacie i mają doświadczenia w zakresie których mogłyby powiedzieć coś ciekawego i w który w jakiś sposób mogłyby się włączyć w proces powstawania tego przewodnika. Przewodnik ISO 26000 Guidance on Social Responsibility jest wyjątkowy jeszcze z także innego względu. On nie ogranicza swoją treścią merytoryczną się tylko i wyłącznie do społecznej odpowiedzialności biznesu. On w swojej tematyce najczęściej podejmuje takie zagadnienie jak społeczna odpowiedzialność ogółem rozumiana. Jest on wyjątkowy z tego względu, że ma możliwość zastosowania nie tylko i wyłącznie w przedsiębiorstwach, tak jak najczęściej mówimy o społecznej odpowiedzialności jednak w biznesie, czyli jesteśmy ukierunkowani na pewnego rodzaju działalność stricte biznesową. Natomiast zasady, którymi kieruje się, czy które podaje przewodnik ISO 26000, są uniwersalne. Można je wdrożyć w każdej, absolutnie każdej organizacji, w każdym przedsiębiorstwie, a także instytucjach publicznych czy organizacjach non-profit. Jest on pod tym względem unikatowy, ponieważ do tej pory, przed opublikowaniem tego przewodnika, nie było tak kompleksowego, tak jednolitego dokumentu, który zbierałby w sobie wszystkie zagadnienia związane ze społeczną odpowiedzialnością. Tak jak mieli Państwo możliwość zobaczyć czy posłuchać wczoraj czy dzisiaj na konferencji, są poszczególne standardy, normy, które obejmują jakby poszczególne zagadnienia. Typu ISO 8000 to przede wszystkim prawa pracownicze, poszczególne standardy serii AA1000 obejmują na przykład zaangażowanie i proces zarządzania interesariuszami. Natomiast sam przewodnik ISO 26000 w swojej strukturze jest najbardziej kompleksowym, czyli obejmuje zagadnienia zarówno teoretyczne, uściśla samą definicję społecznej odpowiedzialności i w jaki sposób ona nawiązuje do zrównoważonego rozwoju i w swojej treści podaje także, jest swoistym przewodnikiem dla małych i średnich przedsiębiorstw, jest specjalny dział poświęcony, że tak powiem, tej części i angażowaniu czy wdrażaniu społecznej odpowiedzialności i zasad społecznej odpowiedzialności i poszczególnych obszarów, które są wymienione w normie.
Podaję właśnie w swojej treści ze specjalnym ukierunkowaniem na małe i średnie przedsiębiorstwa. Tak jak powiedziałam, jest on uniwersalny w swoim stosowaniu, nie ma żadnych ograniczeń, ale co ciekawe, w odróżnieniu do innych norm, z którymi być może Państwo są zaznajomieni, jak 9001 czy 14000, 14001 i tak dalej, i tak dalej, wszystkie normy powiedzmy z tej normy ISO, czyli Międzynarodowej Organizacji Standaryzującej, ISO 26000 nie jest normą certyfikowalną. To jest coś, co go wyróżnia, coś, co w tej chwili chyba stanowi jednak o jego przewadze. Z racji kompleksowości, powiedzmy, zagadnień, które on swoją tematyką obejmuje, nie byłoby możliwości stworzenia jednolitego systemu certyfikacji, który byłby uniwersalny dla wszystkich tych typów, które mogą korzystać, powiedzmy, z dobrobytu społecznej odpowiedzialności ogółem. Nie byłoby możliwości stworzenia, przynajmniej na ten moment, kiedy społeczna odpowiedzialność i społeczna odpowiedzialność biznesu jest jeszcze dosyć stosunkowo mało popularnym zagadnieniem, przynajmniej na polskim rynku i jednak na świecie, porównując i biorąc pod uwagę świat ogółem, natomiast nie zamykając się tylko i wyłącznie na kraje już rozwinięte, ale biorąc pod uwagę to, że przy samym powstawaniu przewodnika brały i przewodziły w pewnym sensie kraje, które mają mało doświadczeń. Było tutaj duży nacisk położony na przedstawicieli z krajów na przykład Brazylii czy Argentyny, czyli krajów rozwijających się, które w swoich, powiedzmy, pracach i w swoich zasadach i postępowaniu, czy przedsiębiorstwa, czy poszczególni inni przedstawiciele grup, które brały udział nad pracami nad ISO 26000, miały możliwość wypowiedzenia się i powiedzenia właśnie z tej strony osób, które może jeszcze niewiele mają doświadczeń związanych ze społeczną odpowiedzialnością, gdzie pewnego typu zagadnienia, typu prawa człowieka czy prawa pracownicze są dopiero na początkowym stadium zaangażowania i wdrażania w przedsiębiorstwach czy w organizacjach. Także biorąc pod uwagę różnorodność i różny stopień zaangażowania i znajomości tematyki społecznej odpowiedzialności i społecznej odpowiedzialności biznesu, ciężko i praktycznie niemożliwe byłoby w tym momencie stworzenie jednolitego i uniwersalnego systemu certyfikacji. Eksperci nie wykluczają w przyszłości stworzenia takiego systemu certyfikacji, który pozwoli na uzyskanie certyfikatu ISO 26000. Natomiast w tej chwili ten fakt, że on nie jest certyfikowany, jest uważany za jego zaletę. Z racji tego, że nie ma możliwości zbyt jednolitego systemu traktowania i wdrażania tych obszarów i tych zasad, które są wymienione w samej normie. Jak bodajże wczoraj po raz pierwszy była przytoczona ta definicja na konferencji, ISO 26000 wprowadza jednolitą i chyba najbardziej uniwersalną definicję dotyczącą społecznej odpowiedzialności spośród wszystkich norm i spośród wszystkich dostępnych w tej chwili przewodników czy jakichś dokumentów, które mogłyby w pewien sposób charakteryzować społeczną odpowiedzialność. I społeczna odpowiedzialność według ISO 26000 to odpowiedzialność organizacji za wpływ jej decyzji i działań poprzez produkty, serwis i procesy, które trwają w danej firmie, na społeczeństwo i środowisko poprzez przejrzyste i etyczne zachowania, które przede wszystkim przyczyniają się do zrównoważonego rozwoju, włączając to zdrowie i dobrobyt. Tutaj jest bardzo mocne nawiązanie do polityki, która jest prowadzona, jest chyba taką najbardziej uniwersalną polityką, czyli polityki zrównoważonego rozwoju. Może w krajach Europy jest ona bardziej powszechna, czy jest powiedzmy większy nacisk kładziony ze względu na powszechność i powiedzmy coraz większe i częstsze włączanie się krajów do samej Unii Europejskiej i pewnego rodzaju naciski, czy powiedzmy poprzez podwyższanie jakichś standardów czy ogólnych norm, konieczność wdrażania poszczególnych barier czy poszczególnych ograniczeń w kwestii na przykład ochrony środowiska czy praw pracowniczych. Społeczna odpowiedzialność czy odpowiedzialność organizacji uwzględnia oczekiwania interesariuszy. Tutaj właściwa identyfikacja interesariuszy została już podkreślona przez panią doktor przy okazji standardów z serii A1000 i w większości ISO 26000 pokrywa się z tą definicją interesariuszy czy sposobem ich identyfikowania. ISO 26000 poświęca osobny rozdział właśnie właściwej identyfikacji interesariuszy i kładzie szczególny nacisk na to, aby w dobry i właściwy i kompleksowy sposób ich zidentyfikować. Nie będę tutaj szczegółowo omawiała powiedzmy samego procesu identyfikacji, ponieważ większością jest pokrywane właśnie z tym, co pani doktor przede mną powiedziała. Natomiast kolejnym elementem odpowiedzialności organizacji jest to, że ona musi być zgodna z zastosowaniem prawa i spójna z międzynarodowymi normami zachowania. Tutaj jest położony nacisk na ten element międzynarodowości i kompleksowości, czyli poprzez połączenie wszystkich obszarów, które jak za moment Państwo się dowiedzą, zahaczają praktycznie o wszystkie istniejące w tej chwili standardy, czy te, które mogą być włączone w zakres społecznej odpowiedzialności, czy społecznej odpowiedzialności w biznesie, muszą być zgodne z zastosowaniem prawa, ale jednocześnie także prawa takiego powszechnego, które nie zawsze jest spisane, natomiast jest obowiązujące w życiu organizacji. I wszelkiego rodzaju odpowiedzialność organizacji musi być wprowadzona w całej organizacji, we wszystkich jej komórkach i we właściwy sposób także komunikowana. ISO 26000 podkreśla rolę komunikacji zarówno zewnętrznej, jak i wewnętrznej firmy, przedsiębiorstwa czy organizacji, już nazywając to bardziej kompleksowo. Jej rola komunikacji zarówno wewnętrznej w procesie kształtowania, powiedzmy, właściwych procesów wewnętrznych w przedsiębiorstwie, jak i na zewnątrz, czyli właściwa komunikacja i w pewien sposób chwalenie się właśnie za sprawą raportów. Są także szczegółowe informacje dotyczące, które w większości pokrywają się w zasadzie z raportowaniem GRI na temat raportowania przedsiębiorstwa według standardów, według pewnego typu standardów czy norm. Przepraszam. Zasady społecznej odpowiedzialności, które zostały ustalone w przewodniku ISO 26000, są to zasady, które w większości usłyszeliśmy dzisiaj czy w dniu wczorajszym konferencji. Jest to odpowiedzialność, przejrzystość, etyczne zachowanie, respektowanie interesariuszy, poszanowanie prawa, poszanowanie międzynarodowych norm społecznych i poszanowanie praw człowieka. Jak mogą Państwo zobaczyć, zasady społecznej odpowiedzialności w zasadzie nie różnią się niczym innym, jak tylko i wyłącznie złożeniem w całość tych wszystkich norm, czy tych wszystkich poszczególnych elementów, o których mieliśmy możliwość usłyszenia wczoraj i dzisiaj na konferencji. Mam takie małe wrażenie, że każdą część, albo inaczej, z każdej prezentacji malutką część mogłabym włożyć do standardu ISO 26000 i w ten sposób powstał ten standard. Czyli przedstawiciele różnych grup, różnych organizacji, różnego typu i z różnego typu doświadczeniami, każdy dołożył swoją cegiełkę i dlatego ten przewodnik, ta norma jest wyjątkowa, jest najbardziej uniwersalna spośród wszystkich tych, które w tej chwili istnieją. Nie ma bardziej uniwersalnej i kompleksowej normy, która w tak szeroki sposób traktowałaby o społecznej odpowiedzialności niż ISO 26000. I 7 obszarów, o których mówiłam wcześniej, dotyczących społecznej odpowiedzialności, to ład korporacyjny, prawa człowieka, praktyki w miejscu pracy, środowisko, praktyki rynkowe, kwestie konsumenckie, zaangażowanie społeczne i rozwój społeczności. Ład organizacyjny to przede wszystkim właściwe zarządzanie zasobami ludzkimi w przedsiębiorstwie, traktowanie swoich pracowników i swoich kooperantów, czy wszystkich grup interesariuszy we właściwy sposób, uwzględnianie potrzeb wszystkich zaangażowanych osób, czyli zarówno inicjatywy odgórne, jak i oddolne, proces nadzorowania, przeciwdziałania negatywnym skutkom zarządzania. ISO 26000 na każdym kroku podkreśla konieczność ciągłego nadzoru i kontroli właściwych, czy wszelkiego typu prowadzonych działań. Ta konieczność nadzoru, czy w jakiś sposób kontrolowania wynika z faktu, że chcemy w jakiś sposób móc pochwalić się wynikami, które osiągamy, czy powiedzmy procesami, które wdrażamy, po to, aby się udoskonalać. Prawa człowieka to w zasadzie pokrywają się ze standardem ISO 8000, czyli poszanowanie wszystkich praw człowieka, eliminacja pracy dzieci, stworzenie godnych warunków pracy, wolność zrzeszania się, przeciwdziałanie dyskryminacji, umacnianie ochrony praw pracowniczych. Jak Państwo sami widzą, zasadniczo nie są niczym szczególne, czy nie są niczym wyjątkowym w porównaniu z innymi normami. Natomiast w przypadku ISO 26000 są one o tyle szczególne, że mają Zastosowanie przede wszystkim i rola jest podkreślona w krajach rozwijających się, dopiero będących na początku drogi wdrażania praw pracowniczych czy różnego typu praw człowieka, gdzie jednak ta sytuacja, biorąc pod uwagę, nie wiem, działalność światową, ogólnoświatową, jest jednak jeszcze w niektórych regionach na stosunkowo niskim poziomie. Stosunki pracy, relacje z pracownikami i otoczeniem przedsiębiorstwa, czyli tutaj właściwa, przepraszam za błąd z góry, będzie jeszcze jeden dla uważnych. Właściwa identyfikacja interesariuszy i otoczenia przedsiębiorstwa, ale zarówno naszych pracowników. Przejrzystość podejmowanych działań, czyli to, o czym dzisiaj usłyszeliśmy, prawda i tylko prawda i rola prawdy w działalności naszego przedsiębiorstwa i podejmowanie wszystkich działań w sposób przejrzysty i prawdziwy i jednocześnie kompleksowy. Harmonijny rozwój społeczny, czyli uwzględnianie tutaj elementu zrównoważonego rozwoju, ale traktowanie społecznej odpowiedzialności jako nie powiedzmy narzędzie zrównoważonego rozwoju, ale jako części, która będzie inicjowała coś innowacyjnego, coś nowoczesnego i coś, co będzie stanowiło o naszej wartości dodanej przedsiębiorstwa i będzie stwarzało naszą przewagę konkurencyjną. I właściwy system szkoleń pracowniczych. Ochrona środowiska naturalnego, tutaj kolejny element podkreślający zrównoważony rozwój i powiedzmy włączenie społecznej odpowiedzialności właśnie w działania dotyczące zrównoważonego rozwoju. Uczciwe praktyki rynkowe, czyli zachowania względem pozostałych grup interesariuszy i promowanie idei prowadzenia biznesu uczciwie wśród kooperantów. Tutaj, przepraszam, drugi błąd. Jak mogą Państwo zobaczyć, uczciwe prowadzenie biznesu pośród wszystkich kooperantów pojawia się już wcześniej i pojawiało się także na tej konferencji. Mieli Państwo możliwość usłyszenia, jak ważne jest promowanie idei prowadzenia biznesu społecznie odpowiedzialnego także pośród wszystkich grup interesariuszy, czyli zwracamy uwagę nie tylko i wyłącznie na swoją działalność, ale patrzymy także na działania naszych dostawców. Staramy się promować to, co my promujemy, także wśród osób, z którymi współpracujemy, po to, aby nawet w przyszłości móc wymienić wspólnie doświadczenia i razem korzystać z dobrobytu, jakim jest społeczna odpowiedzialność. Relacje z konsumentami, uczciwa rzetelność w prowadzeniu kampanii marketingowych, politykę uczciwej informacji, uczciwych umów i kształtowanie świadomości konsumentów. Tutaj relacje z konsumentami mają przede wszystkim charakter prawdziwości po raz kolejny i rzetelności podawanych informacji. Najczęściej jednak w kampaniach marketingowych czy reklamowych staramy się zachęcić klienta do skorzystania z naszych usług czy do zakupienia naszego produktu, natomiast nie zawsze kierujemy się w tych zasadach uczciwością. Najczęściej jest to taka drobna gwiazdka na dole, której nikt nie czyta, bądź też która jest bardzo często pomijana, na przykład kampanie wszelkiego rodzaju banków przy udzielaniu kredytów. Tutaj można podać jako ten zły przykład prowadzenia swojej działalności niekoniecznie zgodnie z zasadami społecznej odpowiedzialności.
No i zaangażowanie społeczne, wsparcie działań społeczności lokalnych. Każde działanie czy każda inicjatywa musi być podjęta tylko i wyłącznie w zgodzie ze społecznością lokalną, po odpowiednim przeanalizowaniu potrzeb, które mogą wynikać ze społecznej odpowiedzialności, czy, przepraszam, które wynikają z potrzeb lokalnej społeczności, ale są w zasadzie w zgodzie ze społeczną odpowiedzialnością i z tą misją, czy z tą strategią, którą kieruje się przedsiębiorstwo, które w swoich działaniach pragnie włączać społeczną odpowiedzialność jako ten cel, jako jeden z celów strategicznych, czy powiedzmy kierować się nią w swojej działalności. No i sam proces wdrażania ISO 26000 to zapoznanie się z pojęciami dotyczącymi społecznej odpowiedzialności, czyli 7 obszarów i właściwa identyfikacja w przedsiębiorstwie etapu, na jakim się w tej chwili znajdujemy. Przegląd zasad społecznej odpowiedzialności w organizacji, czyli w których elementach, czy w których obszarach jesteśmy, na jakim poziomie i gdzie się znajdujemy w chwili obecnej. Właściwa identyfikacja kluczowych obszarów i stosowanie zasad społecznej odpowiedzialności w każdym z nich. Identyfikacja interesariuszy, czyli to, o czym rozmawialiśmy wcześniej i tutaj szczególnie podkreślona rola komunikacji i wdrażanie wytycznych dotyczących społecznej odpowiedzialności w życiu organizacji. Zasadniczo przedsiębiorstwo czy organizacja, <clears throat> przepraszam, która kieruje się w swoich działaniach zasadami społecznej odpowiedzialności wymienionymi w ISO 26000, nie ma jakichś większych barier w stosowaniu tego. Zasadniczo większość z Państwa, którzy tutaj siedzą i powiedzmy są zainteresowani tematyką społecznej odpowiedzialności, może powiedzieć, że w swoich działaniach czy w sposobie prowadzenia swojej firmy kierują się zasadami ISO 26000, więc w pewien sposób wdrażają ją w swoje życie. Zasadniczo nie ma jakichś wymogów, nie wiem, w stosunku do których my moglibyśmy się posługiwać, nie wiem, wdrażamy w życie organizacji ISO 26000 albo w naszych zasadach kierujemy się zasadami ISO 26000. W przyszłości, w tej chwili już zresztą trwają projekty, czy trwają prace nad tym, aby wdrożyć jednak system certyfikowalności, ale będzie on podzielony na poszczególne sektory, czy na powiedzmy poszczególne rodzaje organizacji, do których po prostu będzie dotyczył. Dziękuję za uwagę.